Kosmiczny teleskop Jamesa Webba ponownie dostarczył fascynujących obrazów. Tym razem badacze na cel wzięli Jowisza, a konkretnie zorze na jego biegunach. Zorze polarne powstają, gdy energetyczne, naładowane cząstki wpadają do atmosfery planety w pobliżu jej biegunów magnetycznych i zderzają się z atomami gazów. Na Jowiszu zjawisko to jest znacznie bardziej intensywne niż na Ziemi. Zorze są setki razy jaśniejsze i bardziej energetyczne. Co więcej, mechanizm ich powstawania różni się od ziemskiego. Podczas gdy na naszej planecie zorze wywoływane są przez wiatr słoneczny, Jowisz posiada dodatkowe źródło cząstek – księżyc Io, którego wulkany nieustannie wyrzucają na orbitę ogromne ilości materii. Potężne pole magnetyczne Jowisza, najsilniejsze spośród wszystkich planet w Układzie Słonecznym, przechwytuje naładowane cząstki i przyspiesza je do ogromnych prędkości, co prowadzi do spektakularnych efektów świetlnych w atmosferze. Dzięki wyjątkowej czułości instrumentów J W S T astronomowie mogli uchwycić bardzo szybkie zmiany w strukturze jowiszowych zórz. Nowe dane zebrane dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku za pomocą kamery bliskiej podczerwieni pozwoliły zespołowi naukowemu pod kierownictwem Jonathana Nicholsa z University of Leicester w Wielkiej Brytanii obserwować, jak zaskakująco dynamiczne są te zmiany w porównaniu z wcześniejszymi przewidywaniami. Chcieliśmy zobaczyć, jak szybko zmieniają się zorze, spodziewając się, że będą zanikać i pojawiać się powoli, nie częściej niż co kwadrans. Tymczasem obserwowaliśmy, jak cały obszar zorzy iskrzy i błyska światłem, czasami zmieniając się z sekundy na sekundę, relacjonuje Jonathan Nichols.